Opowiedział też niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Dzień dobry. Szczęść Boże. Słowo, które naprawdę nas budzi. Przychodzimy do świątyni, to znaczy stajemy przed Bogiem. Nasze życie rozgrywa się przed oczami Boga. Przychodzimy w modlitwie nie tylko do Kościoła jako budynku, tak, ale w modlitwie jako członkowie Kościoła wspólnoty. Stajemy przed Bogiem, czy stajemy w zgromadzeniu przed Bogiem, tak? Jestem jak celnik, czy jak faryzeusz w tej przypowieści. I nie o to chodzi, że ktoś jest celnikiem albo faryzeuszem. Tylko faryzeusz modli się punktem odniesienia, czyniąc innych ludzi. Tak? Ja daję to, tamto, robię to, a nie jestem jak tamten celnik. A celnik staje przed Bogiem i mówi tylko jedno: miej litość dla mnie grzesznika. Nie porównuj się do innych ludzi. Nie patrz na innych ludzi, że są gorsi od ciebie. Tak, dziś jest szkoła pokory. Tak zapisałem sobie w modlitwie: bądź pokorny, bądź pokorny. Zobacz siebie. Panie, ja jestem grzeszny. Panie, ja nie domagam. Dopóki będziemy mówić, tamten jest gorszy, albo Boże, dobrze, że nie jestem jak ten i ten i ten, to tak naprawdę postępujemy w złu. To odchodzimy od Boga. Nie zbliżamy się do Niego. Drogą do spotkania żywego Boga i przyjęcia usprawiedliwienia, które nam daje w Jezusie, jest pokora. Patrz na Boga. Patrz na świętość Jezusa. Patrz na Jego bezgraniczną i pełną miłość. A to zawsze Cię poprowadzi do tego, by powiedzieć: miej litość dla mnie grzesznika, kocham Cię i potrzebuję Ciebie. Dobrego dnia Wam życzę. Dobrej soboty.
Czołem. Czwarty weekend naszych wyzwań. Jesteście już poza połową, dlatego naszym celem będzie dziś wykonanie czterech serii pokazanych przeze mnie ćwiczeń. Pozdrawiam!